Dzień dobry, witam. Nowy dzień, nowy dzień. Zaczynamy od wizyty w biurze. Biuro to jest taka miejscówka pośrodku, powiedziałbym, niczego, gdzie się zbierają wszyscy turyści na parkingu tutaj i zbieramy się tutaj, żeby przyjechać odebrać sprzęt dla turystów, żeby się zregrupować i żeby ogarnąć cały, wszystkie, wszystkie rzeczy najpotrzebniejsze. A dzisiaj, moi drodzy, jedziemy. Naszym celem będzie nauka pierwszej pomocy. Rzecz jasna, na Podlasiu pierwsza pomoc nie jest potrzebna, to jest nasza koleżanka Misza. Pierwsza pomoc nie jest potrzebna, tutaj turyści. Pierwsza pomoc na Podlasiu nie jest potrzebna, ale jak coś ja się nauczę tej pierwszej pomocy, no i rzecz jasna, wam jej udzielę, jak będzie taka potrzeba. Więc dzisiejszy dzień to jest cały dzień na lodowcu z osiem, jakieś dziewięć godzin ciągiem. Tam mamy jęzor lodowcowy. Tych lodowców tutaj jest cała masa. Dzisiaj jedziemy na inny lodowiec, więc będziecie widzieć trochę inny lodowiec. A tutaj rzecz jasna, o, turyści sobie wsiadają do tego, do buzika. Tutaj koleżka, proszę bardzo, ładuje. Tutaj są oczywiście większe, większe autobusy, a to jest nasza kwatera z całym osprzętem. Ja idę na podwójnym obciążeniu, bo ja niosę specjalną linę ratunkową jeszcze do szkolenia. Sytuacja następująca. Hania teraz wkręca śrubę lodową, przygotowuje stanowisko. Jak przygotuj-, przygotujemy stanowisko, będziemy przygotowywać system ratunkowy. Przemek nam pokazuje, jak to wszystko zrobić, żeby miało to ręce i nogi, bo bez rąk i bez nóg tutaj najmniejszy błąd będzie kosztował życie ratującego. Czyli wkręcamy najpierw dwie śruby, ogarniamy stanowisko i zaraz będziemy kręcić dalej, żeby wiedzieć, jak to wszystko przebiega w celach naukowo-dydaktycznych. Najgorsza jest, najgorsza jest nazwa węzłów, ponieważ ciężko je zapamiętać. Ja pamiętam tylko do, do jakiej czynności te węzły. Zobaczcie, tutaj chłopaki ratują Miszę. Misza jest uratowana. Patrzcie, jaka przepaść. Proszę. Did you feel safety?
Uh, I felt more than that. Sunbathing, you know now.
So relax. Zobaczcie, to jest lodowiec, na którym nagrywano całą masę filmów, filmów takich jak na przykład James Bond, Interstellar, czy coś w ten deseń, jeszcze kilka innych. Jesteśmy podzieleni na różne stanowiska, tutaj są nasze, nasze rzeczy. A jeżeli ktoś by się zastanowił, dobra, a gdzie na takim lodowcu człowiek chodzi siku? Uwaga, bo tutaj jest, tutaj jest szczelina, jakby ten telefon wpadł, to ciężko by było go wyciągnąć z tej szczeliny. Ale siku się chodzi na lodowcu po prostu gdzieś tam, tak, żeby nie było widać, na przykład gdzieś tutaj.
Oczywiście wszelkiego rodzaju dwójki trzeba zbierać, no i zabierać w jakąś reklamóweczkę, tudzież wyrzucać do kosza, jak już się e, znajdzie kosz. Nie zostawiamy takich rzeczy. Siku jeszcze przejdzie. Dobra. Teraz pomagamy Hani, żeby to ogarnęła wszystko. I jeszcze dosłownie
Okay, so you just tell me what you're doing and try to do on your own.
półtorej godzinki spadamy. A tam, moi drodzy, jest szlak, szlak pieszy. Można się przejść, przybutować. Więc coś do zrobienia. Haneczka. Yeah.
Yeah, actually, it, it did.
What the name this? Eight? Two eight.
Figure of eight on the bite.
Figure of eight. Haneczka tutaj coś tam skroiła.
Yeah, let's say it's okay. This, this is super long. We want to have smaller, but and we have like a like twist here.
Wszystko musi być perfekcyjnie u kierownika. Teraz trzeba tak, zrobić prusika na linę, dodać do niej karabinek. Później dodajemy karabinek i do niej paralelę, czyli tą dłuższą podwójną linkę.
Ty jesteś parallel.
A jak się nazywa?
First up.
Persel?
Yeah.
Dobra, niech będzie persel paralela, a najważniejsze, żeby załadować ją na ten persel.
Now we want to connect these two things.
Ok, teraz łączymy y, prusika z, y, z perselem i mamy na obecny moment dwa karabinki. Jeden przy Hani, drugi między prysikiem a para, yy, paras, parasel?
Parallel. Perfect.
Persel?
Yeah.
Dobra, paralela, persel.
So,
Zamknięte, Hania, trzeba, zamknięte?
is this working right now?
Okej. Teraz Hania zan-, zanosi, teraz Hania zanosi linę. Nie, nie tak daleko chyba, żeby y, czuć się bezpiecznie.
Use
Używać prusika, żeby był naciągnięty cały czas. Tak, tak, cały proces tutaj musi, musi być bezpiecznie przeprowadzony. Ok, łatwiejszy sposób, czyli zabrać linę, więcej liny i po prostu sobie rzucić, a nie rzucać po kolei. To też oszczędza czas. Tak jak tutaj Przemek to robi.
it's gonna reach the floor. But definitely
Lina ratunkowa.
like for a few meters. Okay. Yeah, I think that's fine.
Widzicie tych ludzi za Przemkiem?
Now, don't let go the rope.
Piątka czy szóstka?
Let go the whole rope. We will go from the back and we just start.
Dwa, cztery, pięć osób.
Hold the rope. Yeah. Right. And now you're gonna walk with two lines and push the prusik, okay?
Bierzemy dwie liny razem
Put your hand here and just walk with your hand.
i idziemy teraz, przesuwamy prusika do bazy. Ok, teraz zamykamy.
Like, uh, on the bike.
Ósemkę trzeba teraz zrobić na tej linie, która wychodzi z plecaka. Na tej linie ratunkowej, drugiej, trzeba zrobić ósemkę.
So before you load it, you want to make nice before you reload. Uh, carabiners, they have it around thirty percent of efficiency.
Cały czas trzeba trzymać linę. Rzecz jasna, jedną ręką.
If, uh, you load,
I Hania teraz zrobiła ten węzeł i przyczepiła tutaj do karabinka.
there will be only thirty percent from only this. So basically you don't need to put
Pięknie, Hania. Dobra robota.
Kolejny punkt to nałożenie tego kubeczka, nie wiem, jak on się nazywa.
Okay, everything closed?
Yeah, it's close.
Kubeczek zawsze pod, pod prysikiem. Prysik nie topnieje?
A T C.
Okej.
Okay, so
Prosika i pomalutku do tyłu. Będziemy teraz schodzić i ratować człowieka.
because you will see, you be careful.
Hania solówkę robi. Zobacz, to nie jest tak, tak nisko. To jest dość pokaźna ściana, jak na same początki, ale Hania sobie bardzo dobrze radzi. Siema Misza, co tam? Co tam działasz? <laughs> Hania sobie bardzo dobrze radzi. Zeszła na dół. Okej, teraz ja teraz schodzę.
The kubek, and this one is this hole.
Teraz Hania na dole musi, musi kolejny, kolejny etap wykonać.
We need to use this hole. Do you remember what we did with this?
Mm, something with carabiner.
Yeah, with carabiner, yeah.
W tym kubeczku musi przerzucić linę do tej dziury.
Okay, so hold the rope in your second hand.
Teraz wolny karabinek. Co tam się uśmiechasz, człowiek? Później będziemy to oglądać szkoleniowo. To to wiesz.
Don't drop anything.
Karabinek wolny.
If you drop it, you don't have it.
So what to do?
I don't know.
Cały czas trzymać trzeba linę.
Put in your pockets. Basically, you need the extra carabiner and you don't want to drop anything. So basically, you cannot let go this rope.
No, I don't wanna take. I just.
Okay?
Uprzęży.
Mamy to. Okay.
To uprzęży. Przeszkadza tylko w filmie montażowym.
So, did you close? Nice.
Ok, teraz dorzucamy kolejny sprzęcik. Będziemy ładować puli. Jeszcze koledzy się tutaj na film chcą załapać. Turyści chyba bardziej doświadczeni ode mnie. Ale to nie, to nie jest sztuka. <laughs> Co się śmiejesz, gościu? Doczepiamy teraz klienta, który zemdlał.
Yeah.
Ma zwichnięte jajko.
Yeah, you can stop Wojtek there.
<laughs>
And Misha, you can walk a bit higher. So, yeah.
Okej. Jest. Tylko większe oczko chyba musi być, nie?
So, pull this one.
Większe oczko, gdyby w razie czego
A tak.
Uh-huh. Okay, cinch this one.
gdyby w razie czego się ześlizgnęło.
And then slowly walk backwards. We're just gonna double check it.
Jest dobrze. On, on, nie, on nie waży dwadzieścia kilo.
All right. I'm just asking.
Kolejny etap, wchodzenie do góry.
Yeah.
Czy coś trzeba jeszcze zrobić? Chyba nie. Uważam, że wszystko jest zrobione. Ręka do góry.
Stand up.
Siadam.
And in a second, you're gonna have
Prusik. Lina do góry. Siadam.
all.
Prusik. Prusik musi być napięty, bo on zapewnia bezpieczeństwo.
Okay. So now if whatever would happen.
Czyli co, odpinasz sobie ten kubek teraz i zabieramy pelcel, kolejny karabinek, yy, pod, podpinamy tylko i wyłącznie prusik.
Mm-hmm.
Więc tu zostaje tylko prusik do asekurowania do, dla bezpieczeństwa i zaraz będziemy podpinać jeszcze taki bloczek, który nazywa się mini. Robimy teraz system dwa dwa jeden.
Now, if pull, pull, pull. But what happened if I'm gonna let go the rope?
Yo.
No i trzeba co zrobić?
So what should I do with carabiner right?
I zamknąć. Dodatkowy prusik, żeby zabezpieczyć.
I grab this rope, you can stand up, give me a space.
Czyli całą teraz linę ściągamy, ta, która jest na dole.
And now, also
Karabinek zakręcony. Ok, mamy system sześć, sześć na jeden. Dobrze mówię?
Okay.
six two. Okay, sześć do jednego.
six two. six one.
Okay, so
Idziemy z prusikiem do miejsca, które będzie bezpieczne.
up to here is fine, nothing can happen.
Ciągniemy, ciągniemy. Uważaj na linę.
Watch the rope, make watch the rope.
Trzeba uważać na linę.
Make sure this rope is not your around your leg.
I tutaj już ciągniemy normalnie do siebie.
This there to get the farther, pull him a bit more.
Trzeba tak bokiem chodzić, żeby widzieć cały teren na po prawej i po lewej. Jest już klient. Co teraz robimy?
You want to
Na koniec bierzemy karabinek, będziemy robić claw hitcha.
now you want to close hitch.
Claw hitch? Claw hitch. I ładujemy.
Load it a bit now, okay? Really tight, okay?
Musi być, musi być napięte.
Everything.
Przemek teraz bierze, wyciąga linę. Teraz pomalutku podchodzimy.
Go, go, go. With this, yeah. Watch your guys.
Okej, jest. Uratowany. Do bezpiecznej odległości przyciągamy klienta, który jest pod wpływem alkoholu i jest gruby jak nie wiadomo co. No jest bezpieczny. Sprzątamy wszystko i spadamy. Tutaj pakowanko liny. Proszę bardzo. Tutaj Wojtek. Zobacz, Wojtek, się nie opaliłeś, bo miałeś krem, stary.
Be careful.
O, oj, sorry. <laughs> Okej, lina zapakowana i spadamy do domu. Czas piąta dwadzieścia trzy. Ale słoneczko grzeje, mamy szczęście do pogody. Wypluć, żeby nie zapeszyć. Tak wygląda ekipa po pracy. Proszę, odwrócę się jeszcze, żebyście zobaczyli, gdzie byliśmy. Tutaj. Teraz już taka przyjemność została. Delikatny trekking z kilometr do, do parkingu, gdzie jesteśmy zaparkowani. A chłopaki tutaj już poszli tak na pałę. Nie w tą stronę, co trzeba. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy kolejny dzień treningu. Dokładnie czwarty dzień treningu. Pierwszy, drugi, trzeci był taki dość intensywny, przyznam szczerze. Teraz idziemy poćwiczyć stanowisko do ratowania i dzisiaj mamy egzamin ze stanowiska do ratowania. Ten lodowiec... Wojtek, pamiętasz nazwę tego lodowca?
Fuck your cult.
Fuck your cult.
Fuck your
Dobrze, tak, bo mi się one mylą, powiem szczerze. Dzisiaj będziemy ładować na tym fuck your culcie. No i dzisiaj będziemy odbywać egzamin. Jakiś stresik przed egzaminem?
Wiesz co? Biorę tak wszystko, żeby po prostu być tu i teraz i zobaczymy, co się wydarzy.
Tu i teraz, co się wydarzy dokładnie tak, bo przez cztery dni to nie jest takie, wiecie, hop siup, żeby przeprowadzić cały system od A do Z na lodowcu. No ale będziemy się starać. Jest jeden, jak to się mówi, czarna owca, która się ciągnie. Jest to Przemek. Mamy go. Przemek nas uczy. No więc, więc jest naprawdę, jest naprawdę solidnie. A lodowiec, powiem wam szczerze, że ten jest ponoć zamknięty ogólnie, ale turyści, turyści chodzą do komercyjnego użytku, jest zamknięty ze względu na to, że, że, że grozi po prostu tam osunięciem. No i ktoś powiedział, że, że grozi tsunami, coś w ten deseń. Nie wiem, na jakiej to zasadzie działa, ale masa turystów indywidualnych tutaj przychodzi. My tutaj przychodzimy na ćwiczenia. Mam nadzieję, że wszystko słychać, że wiatr nie przeszkadza. Pozdrawiam i jesteśmy w kontakcie.
End up in there. You then got to go down there with a rope as well.
Patrzcie, zaraz, zaraz go wrzuci.
There's water pouring in. I don't know how far that goes. We don't know how deep it is. Yeah, you've got to get in there as well. You're gonna get soaked.
Taka dziura, że można wpaść.
Expose your hypothermia. Yeah. Yeah.
When you guys approach
Szanowni Państwo, dzisiejszy egzamin na ee, ratunek osoby poszkodowanej został, egzamin został zdany.
Zdany.
Hania zdała, ja zdałem, Misza zdała. Wszyscy chyba zdaliśmy, jak dobrze, jak dobrze tutaj ogarniam.
Chyba tak.
No więc, ale wiatr wieje, więc zdane. Możemy dzisiaj, zajęło nam to od dziewiątej do czternastej. Naprawdę, jedno wykonanie systemu to jest mniej więcej czterdzieści minut. W moim wykonaniu oczywiście nie jest perfekcyjne. W każdym bądź razie wracamy teraz na egzamin na y, wiązania, na węzły. No jeszcze wszystkich nie potrafię do końca. Mamy dwanaście do opanowania. Hania w tym niestety jest lepsza. Niestety, niestety. No, no bo kurczę, każdy by chciał być najlepszy w tym wszystkim, prawda?
Prawda jest taka, że jak, jak zdaliśmy, to będzie piwko.
Mówisz, mówisz głośniej?
Jedziemy do baru dzisiaj.
Będzie piwko?
Będzie piwko.
I wszyscy po piwku będą, wiecie, na Islandii jakby złapali za piwko, to co to by było? To by była psieka jak nie wiem. A za prędkość to tak samo, kurczę, więc trzeba bardzo uważać, moi drodzy, na to, co robisz tutaj, bo mandaty są srogie. Muszę przyznać, że naprawdę styrałem się dzisiaj i to ostro. Raczki idą, raki koszykowe, takie, które, które można praktycznie nałożyć na większość trekkingowych butów. Rzecz jasna na lodowcu, żeby móc się czuć bezpiecznie, trzeba mieć twardą podeszwę. Więc jeżeli chcesz sprawdzić na przykład swój but trekkingowy, czy on jest odpowiedni na lodowiec, to po prostu musisz wziąć buta i tak go ścisnąć. Jeżeli się złoży na wpół, że tak to określę, to znaczy, że jest słaby na lodowiec, no i lepiej jest w nim nie iść, bo po prostu to znaczy możesz iść na taki delikatny spacerek, Ale też trzeba pamiętać, że w dolnych częściach lodowca jest dużo mulan, czyli studni lodowcowych. No i można po prostu się wpierdzielić w taką studnię. Jak jeszcze będzie z wodą, to jeszcze pół biedy. Bo wiesz, bo będziesz na, na, na powierzchni, a jak będzie bez wody, no to już to po prostu jest lipa, bo wpadasz do studni, no i, no i dupa, no. I pamiętamy, sami na lodowiec nie wchodzimy. Pamiętacie, jak byłem tam w Himalajach albo w Karakorum w Pakistanie, to też tam w, w sandałach nie ładowałem na lodowiec, solówki nie robiłem, ponieważ nie miałem sprzętu, uprzęży i gdybym wpadł, no to nikt by mnie nie wyciągnął, bo ile osób tam chodzi? W ciągu dnia może pięć, dziesięć, może teraz trochę więcej, więc na lodowcu trzeba bardzo uważać i nie ma co kozaczyć, ponieważ to jest poważna sprawa. Jeżeli wpadniesz i ktoś nie ogarnia systemu, jak cię wyciągnąć, albo nie ma sprzętu, no to niestety bida. Teraz idziemy do bazy, poćwiczymy węzły. To nie jest moje miejsce pracy, mojej Hani. Moje miejsce pracy jest tam za tą górą. Jest drugi lodowiec. Te nazwy są tak pokręcone, że na razie nie będę łamać, jak to się mówi, języka.
Putting our life in boxes, erasing the memories so you won't notice. I'm taking the time to focus. You're by yourself, I'm by myself. Wish I could solve your problem.
Us- Usnim na na temat.
You, mo możesz użyć, możesz użyć. Hania otrzymała za zdany egzamin piwo. Proszę bardzo. Jest i browarek, co? No niedobrze.
A, a misia marchewki.
A Misza marchewki dostała, bo Misza pierwsza zdała. Dobra, ja idę. To jest nasza lodówka z jedzonkiem. Nie można zaglądać do lodówki, co? Więc nie można patrzeć. Ja biorę sprzęt, idę poćwiczyć trochę. Czekajcie. A, rzucę, założę buty i lecimy. Dobra, lecimy. Proszę bardzo, wychodzisz od razu na parking. Ale wietrzysko dzisiaj. Ogólnie ćwiczymy yy, Rescue System, czyli system ratowniczy na linach tutaj na paletach. Czajcie? Przywiązujemy liny do drzew i ciągniemy paletę. W sensie zakładamy cały system. A no dzisiaj wiaterek. O kurczę, jak jest, jak jest, jak jest zimno, naprawdę. Ojeju. Nie sądziłem, że jest aż tak, no ale trochę podbiegnę w takim razie. A, jakieś zimnisko w takich warunkach, kochani. Nie jest, nie jest źle, ale o formę trzeba dbać. Zobaczcie, dwa autka sobie tam dalej jadą. Przybliżę trochę, może będzie lepiej widać. No i naprawdę, no nieduży ruch. Nieduży ruch, jak dwa auta jadą jedno za drugim, to jest naprawdę dobrze, bo tutaj ta droga, o ta właśnie ta droga, o ta właśnie droga to jest droga na, z, na wschód. Na wschód, południowy wschód No więc zmierzam do na siłkę. Siłka jest, jak pamiętacie, o tam, zrobić trening. Ale muszę przyznać, że naprawdę cztery dni tego treningu na przewodnika lodowcowego, no i będziemy mieć dwa tygodnie teraz pracy, tak zwany shadowing, guiding, czyli chodzisz, chodzisz i no i co, i podglądasz po prostu, podglądasz, jak ludzie to robią, już wprawieni, no i wyciągasz z tego jak najwięcej dla siebie, po prostu uczysz się obserwując, pomagasz trochę, no i jesteś już częścią, tak zwaną, jesteś częścią lodowca, więc siłą rzeczy jeszcze chwila i będę latać z wycieczkami. Jak niektórzy dobrze wiedzą, jak to daleko, nie tylko robi vlogi, nie podróżuje, podróżuje, ale też był przewodnikiem, pilotem za czasów studenckich. Chociaż wciąż jestem studentem, jak dobrze wiecie, ale ta Islandia, kurczę, jak tu jest wietrznie, o szok! Mało osób tutaj przychodzi ćwiczyć na skilownię. Czekajcie, położę rzeczy. Tutaj zrobiłem sobie, przygotowałem taki stolik, że jak przychodzę, bo był wywalony, że jak przychodzę, to od razu sobie go na nim kładę rzeczy. Po prostu jest wygodnie. System światła bardzo prowizoryczny. Ach, poszło coś jest. Jest i ona, bogini światła. Dobra, delikatnie zamkniłem, żeby wiatr nie wiał. No i zaczynamy trening, moi kochani. Forma musi być. Całe życie ćwiczę. Nie no, całe to nie, ale od... Powiedziałbym, że mając już osiem lat chodziłem na treningi piłki nożnej. Więc no ta moja przygoda ze sportem zaczęła się bardzo wcześnie. No i cały czas do tej pory trwa na dobrą sprawę i bez ćwiczeń nie wyobrażam sobie życia. Więc to tylko na plus przy byciu przewodnikiem lodowcowym, przy byciu youtuberem podróżniczym, no i przy podróżowaniu, bo co ja wam będę yy, tutaj, wiecie, czarować. Jeżeli masz słabą kondycję, no to po prostu w podróży mniej zobaczysz. No i tutaj nie ma, nie ma, po prostu, nie ma, nie ma drogi na skróty. Ja się zabieram za trening. Żeby nie ominął Cię następny odcinek, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawisz pod filmem komentarz z Twoimi spostrzeżeniami. Do usłyszenia, cześć!